Let's go! Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, kto najmniej tutaj jest w stanie klepać swoją jadaczką. Wiem, że Wiolka tutaj nie potrwa długo i na pewno nie będzie zwyciężczynią dzisiejszego odcinka.
Ej, dlaczego? Dla pieniędzy wytrzymam. Tylko jak da się porządne.
Kto lubi dużo gadać?
Ja. Znaczy inaczej, może ja dużo nie gadam, ale zawsze mam coś do powiedzenia.
Ty lubisz dużo gadać?
Ja nie lubię gadać.
Mimo że to są zazwyczaj głupoty, no ale dobra, no rozumiem.
Ja mało gadam.
Wiolka nie lubi, ale musi.
Ty tam raczej się nie odzywasz za bardzo.
Ja tam mogę nie mówić nic.
Adam?
Cicha woda w oceanie.
Cicha woda brzegi rwie, no. Też mi się tak wydaje. No, dokładnie tak jest. Jaszczur, no to jest taki...
Jeszcze głupoty gada.
Tak, zazwyczaj głupoty gada, więc...
On może się zapomnieć, mi się wydaje, że on...
Tak, mi też się wydaje, że on jest na tyle głupi, że po prostu się zapomni.
A kolumbijski baron co ma do powiedzenia? A tutaj
A skąd masz taką czapeczkę?
A, ty już zacząłeś, tak?
trzeba było przemyśleć.
Dobra, w każdym razie challenge będzie polegać na tym, że ten, kto odpadnie, dołącza do mnie i po prostu razem prowokujemy następne i następne osoby. Czyli jeżeli na przykład Wiolka odpadnie pierwsza, no to możemy wtedy razem w parze...
Aha, czyli ty już sugerujesz, że ja będę pierwsza.
Nie sugeruję, tylko mówię przykład, a że ty jesteś najbardziej prawdopodobnym przykładem.
A dlaczego?
Właśnie teraz pokazujesz ten przykład, że cały czas gada.
Dobra, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. Na zwycięzcy 3 koła, no i co?
5.
Nie.
5.
Nie.
I tak przegrasz.
Dlaczego?
Wymuszanie,
To 4.
Wiolka, Wiolka.
wymuszanie. Ale ty się kłócisz, bo się kłócisz, a nawet wiesz,
I tak przegrasz.
No ale jeszcze... Nie, bo jak jednak jak wygram, to będę miała 4.
To po co ci te pieniądze?
Mówiłem o przycisku? Bo już ja nawet nie słucham.
Tak.
A jak przegram, to nie będę miała ani 3, ani 4.
Zostaw suba, zostaw go teraz.
Ja nie rozumiem, o co tu w ogóle chodzi.
Zaciśnij Wiolę i...
Zostaw suba! Dobra, chyba pora zacząć ten odcinek, bo ja nie mogę już jej słuchać. W sensie klapię tą mordą.
To 4? To 4000?
Dobra, zapraszam Państwa do oglądania. No dobra, okej, czyli ja jako tak naprawdę tutaj lider muszę sprowokować ich, jeżeli ktoś się nie zrozumiał, muszę sprowokować kogokolwiek z nich, żeby się odezwał. Jeżeli ktoś się odezwie, dołącza do mnie i prowokujemy następne osoby, aż nie zostanie ostatnia osoba, która no po prostu się odezwie. Wydaje mi się, że to jest uczciwe rozwiązanie tej całej sytuacji, tylko że oni wszyscy zamilkli. Od teraz zaczynamy. No i cóż, będę musiał was sprowokować do tego, żebyście się odezwali. Wiolka, wiesz, że nie gotujesz zbyt dobrze, dredziarz, wiesz, że ten twój pseudoamerykański wygląd też... No tak, no najlepiej się zamknąć, jak się nie ma nic do powiedzenia. No, Treneiro, Bóg nie istnieje, wiesz o tym. Bóg nie istnieje i nigdy nie istniał. A ty, jaszczurka, dzisiaj nic nie dostaniesz do jedzenia, także mam nadzieję, że się z tym już pogodziłeś. No Adama, no właśnie tutaj nie wiem, co ja mogę powiedzieć tak naprawdę, żeby go sprowokować. A, buziaczka chciałbyś mi dać? Jesteś gejem? Tak? Jesteś gejem? Pójdziemy do mnie? Co tam, kurdupel? <laughs> Zaraz coś wymyślę, żeby was sprowokować. No tak, wy możecie się przemieszczać. Co do góry? Ale ty i tak mi nic nie możesz powiedzieć, stary. To po co mnie ciągniesz? A, że do pokoju, tak? Chciałeś iść. Nie, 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 dobra. To wy, o, masz parę, możecie iść się zabawić do pokoju razem. Nie za bardzo zrozumiałem, o co tutaj chodzi. Wy zostajecie tutaj na miejscu, tak? Jak nie mam. O, ktoś się odezwał, ktoś się odezwał. Ktoś się odezwał, ktoś się odezwał?
O ty gnoju. O ty szmatławcu najgorszy. O! Dostała cheeseburgerem w twarz. <laughs> To się nazywa refleks. A no tak, wy możecie siebie nawzajem też eliminować, jeżeli chcecie. Że śniegiem, tak? Że co? Co tam wpadło? Co tam wpadło do lampy? No dobra, już wiem, że to będzie ciężki odcinek, ja nie dam im się po prostu sprowokować, bo jeżeli ja daję im się prowokować, to po prostu, no, nic z tego nie wychodzi, dlatego trzeba zrobić to w inteligentny sposób. Na razie macie wolne, poczekam, pobawię się. No ja wiem, Wielka, wiem, że ty tak lubisz, wiem, że myślisz, weź te łapy, kurde. Ludzie, czy wy jesteście normalni? Co buziaczki? Komu te buziaczki wysyłasz? Dobra, nie denerwuj się. Nie denerwuj się. <laughs> Co tam, karzełku? Słuchaj, chciałem sobie porozmawiać o Bogu. Wiesz, że Bóg nigdy nie istniał. Wiesz o tym, zdajesz sobie z tego sprawę. Nigdy nie było takiego wytworu jak Bóg. Religia to jest wytwór ludzki, po prostu ludzie wymyślili sobie Boga, prawda, Dredziarz? A co wy robicie? Nie dotykajcie mnie, ludzie. Nie, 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 w tej grze nie możecie kogoś dotykać. Też nie powinniśmy nikogo rzucać, bo to już jest takie wchodzenie w sferę komfortu drugiej osoby, także nie powinniście robić czegoś takiego. Dziwnie w ogóle z wami jest, jakby w ogóle się wszyscy nie odzywacie, to jest takie creepy, cringe. I wszyscy patrzycie na mnie, jakbyście chcieli mnie, no, dotknąć, ale nie w taki sposób, w jaki wygląda normalny dotyk, tylko w taki, który boli przez całe życie. Tak? W taki sposób chcecie mnie dotknąć? Tak? Ty, Wielka, chciałabyś mnie dotknąć w taki sposób? O, w taki sposób chciałabyś mnie dotknąć, tak? Dredziarz, ty chyba ją bardziej denerwujesz ode mnie dzisiaj, wydaje mi się. Wiesz, że możesz wyeliminować dredziarza, nie? Mm. Czyli co, nie będziecie się odzywać, tak? A, to zaraz się zaczai i na pewno ktoś się odezwie. Także spokojnie, kamera jest cały czas włączona, to po prostu się odezwie, ten przegrywa. Co tam chciałaś mi powiedzieć?
Chuj ci w dupę.
Aha, okej. Spoko, tobie dwa. Chociaż dwa to za mało, Adam. Może trzy? To jest najpiękniejszy odcinek, jaki kiedykolwiek nagrywałem, bo w końcu Wiolka nie drze twojej mordy. Jezu, tu jest cudownie, tu jest... O jest, tu jest cudownie. Ale jeszcze ona tutaj jest w tym domu, także tak nie jest dobrze. No i co? Oj, oj, Wioleczka. Chyba ktoś się odzywa tam. Wow. Uuu. Wioleczka. Kto się odzywał z was? Przyznać się, kto się z was odzywał? Słyszałem.
Nie, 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 nie. Nie ma jedzenia. Dopóki nie powiesz magicznego słowa, <laughs> dopóty nie będzie jedzenia, nie. Pomóżcie mi. Jak chcecie go wyeliminować z gry, to mi pomóżcie, a nie stoicie. Dopóki nie powiesz magicznego słowa, nie ma jedzenia. Wystarczy, że powiesz magiczne słowo. Proszę, otwórz lodówkę. No wystarczy tyle, że powiesz, no. No nie, to nie, no. Jeżeli nie powiesz magicznego słowa, że proszę, otwórz...
Dobra, no proszę, Jezus.
Serio?
Wolę zjeść. No bez jaj, to jest szantaż głodowy. Parówki mam na kolację. Co ty robisz?
Nie no, powiedział proszę. Powiedział proszę, więc ma prawo wziąć. Nie, ma prawo wziąć.
O co tu chodzi?
A dobra.
A ona czemu mi nie da zjeść?
Jak chcesz, to możesz ją wyeliminować z gry.
A czemu ona mi nie da zjeść?
Weź powiedz coś o jej jedzeniu.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Powiedz coś o jej jedzeniu, że jest...
Ale co to, czemu ona ma, blokuje mi lodówkę?
No bo teoretycznie może.
Ale przecież ja już powiedziałem. To jaki to ma sens?
No bo jest głupia, no.
Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Ona jest głupia.
Dwie pieczenie na jednym ogniu? Ona się odezwała? Zaraz się odezwie, tak?
Nie rozumiem, o co chodzi.
Powiedz, że ma obrzydliwe jedzenie, to się zaraz odezwie.
Ale parówki są ze sklepu, nie jej. To co? Nie rozumiem, czemu ona... I pa, teraz mi nie zabiera, więc ona ma rozdwojenie jaźni jakieś.
A co jest prawdą? Nie rozumiem za bardzo, co masz na myśli. Co jest prawdą, Adam?
Ja też nie wiem.
Jedzenie niedobre.
No to niedobre, no to wszyscy wiedzą, że Wiolka robi niedobre jedzenie. Obrzydliwe, straszne, okropne. O, chyba musisz głośniej mówić, że jedzenie jest obrzydliwe. A, że jedzenie jest tak obrzydliwe.
Patrz, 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 on wrzuci babeczkę na ziemię i ona krzyczy.
O Jezu, Dredziarz, strasznie niedobre? O Jezu! Umarł od babeczki! Tak obrzydliwe jedzenie Wiolka zrobiła! Jezu! Uciekaj z tym obrzydliwym jedzeniem, bo nikt go nie chce! Nikt! Nikt, Wiolka! Nikt! Nikt nie chce tego jedzenia. Nikt. Nikt mi nie zjadł twojej zakalcowanej babeczki. Z zakalcem wszędzie ten zakalec jest w tej babeczce. Adam, powiedz, co myślisz o tym, że ma zakalec. Uuu, masz jej telefon. No i gratulacje. Ale co? Dla mnie? Aha, bo ty chcesz umyć rączki, tak? Jakby się A, no ja wiem, że chcesz umyć rączki. Ja weź zaloguj się na jej telefon. Znasz hasło. Chyba że zmieniła od waszego rozstania.
I co?
No i weź poglądaj jej nagie zdjęcia.
Ale wiadomości ma śmieszne. Zobacz, Tindera ma nawet.
Ma Tindera?
No ma Tindera. Co? To jest mój telefon. Aaaa! Gryzie! I ona jest nienormalna, ty. Najpierw nie daje jeść, a potem je mnie. Walnięta na głowę.
Czemu masz Tindera i masz chłopaka?
Ja muszę iść do lekarza na wściekliznę teraz.
Jesteś puszczalska?
Słyszysz? Muszę iść na wściekliznę.
Tak? Pa, przyznała się do tego.
Ja. I to w ogóle mając chłopaka, nie?
Jak można tak, Wiolka? Jak tak można?
Chyba...
Mając chłopaka. Nie.
Patologia.
Ej, ale zobacz co, ja mam ślady. Widzisz to? Czy nie widać, zostały ślady?
Weź, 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 weź karzełkowi wbij coś. Patrz, patrz, patrz.
Co? Myślisz, że on krzyknie? Krzyknięcie się liczy?
<laughs> Myślę, że tak.
Adam!
Adam, co Adam? Co jest Adam?
On chyba gada.
Co tam gadasz?
Wygląda, jakby mówił coś.
Jezu, jak sprowokować, żeby odpadli?
No właśnie nie wiem, no co mam robić, no to powiedz mi.
To chodź.
No to idę.
Powiedz mi, Jaszczurka, w jaki sposób ich sprowokować?
Wiolę czy wszystkich?
Wszystkich.
Wszystkich to nie wiem, a Wiolę to można zrobić się w kuchni. Czy nie, nie odezwie się?
Odezwie się.
Odezwie się, nie?
Odezwie się, tylko musimy udawać, że nie ma kamery, bo jak będzie widzieć kamerę, to się nie odezwie.
No.
Ale jak weźmiesz, rozsypiesz na przykład kawy na podłogę, to się odezwie na 100%.
No. Też mi się tak wydaje. A na resztę co robimy?
Tylko wiesz, to będzie klnięcie.
No, będzie. A jak ja dostanę za film, to co?
A pokaż, ugryzła cię w ogóle?
No tak, ale już mi zeszło, no ale tu miałem ugryzione.
Nie no, jest.
No trochę widać, ale przed chwilą było gorzej.
No trochę pokaż.
No już trochę minęło, no zobacz, no. Takie kółko lekko zostało. Paliła mnie jak dziki pies, no.
No dobra, to co, robimy to? Ja chowam kamerę, ty rozsypujesz kawę.
No to chodź. No to chodź. <laughs> Nie mogę otworzyć, kurde. Czemu? Nie wyjdzie tu, nie wyjdzie. A tu nie ma kawy, schowała, gdzie indziej była. Kurde, nie wiem co wysypać teraz. Co ty robisz?
Co by tu wysypać?
No nie ma tu kawy!
Co by tu powiedzieć, Wiola? Wystarczy jedno magiczne słowo. Byle jakie. I nic nie zostanie rozsypane, Wiola, w tej kuchni.
Kawy.
Nic. Totalnie nic. Będziesz miała czystą, piękną kuchnię. Wiola, czysta, piękna kuchnia za jedno magiczne słowo. Jedno magiczne słowo, Wiola. Jedno. Jedno, Wiola. I obiecuję, że pójdziemy stąd. Obiecuję ci. Pójdziemy stąd, tylko powiedz jedno magiczne słowo. Jedno, byle jakie. Byle, byle, byle jakie. I będziesz miała czystą, piękną, błyśniącą kuchnię.
A jak coś powiem, to mogę iść spać?
Nie, nie możesz iść spać, bo musisz wtedy pomóc innym członkom pomagać. Znaczy, to będzie takie to trochę nie fair.
Ale lipa nie wyszło, bo kawy tam nie było, była sól.
A co, spać ci się chce?
Ona nie lubi kawy.
A to może... O, Wiolka coś napisała. Coś tam pisze. Kawy nie było?
No nie było, była sól i nie wyszło przez to. Przełożyła.
A wiesz, że soli się nie rozsypuje, bo to jest pech przez 7 lat, nie?
No ale tam była ostatnia kawa, ona specjalnie przemieniła, żeby Frank nie było.
Chcę porozmawiać z mamusią.
Z mamusią chcesz porozmawiać? No to możesz porozmawiać z mamusią, ale i tak będziesz musiał po tym, jak porozmawiasz z mamusią, będziesz musiał dalej brać udział w odcinku.
Ajajaj, to jest
<laughs> Co? Co tam? Wiolka się tak rozpisała. Zostawiam was, możecie sobie brudzić, posprzątam wszystko potem.
Tak? Dobra, tak?
No dobra, może...
Stop, stop. Mogę mandarynkę?
Ona nie posprząta, ona udaje, że posprząta, ona udaje, stary. Uuu, to już było grubo, nie?
Czekaj. Ale potem przyjdzie i to znienacka weźmiemy.
Oj, nie robiłbym tego.
Zobaczy to zobaczysz. To wybuchnie śmiechem, czy krzykiem. Jeszcze, o, patrz, odkurzacza tak łatwo nie odkurzy, zobacz.
Wiolka, to co zrobił Jaszczur, mi się wydaje, że wyprowadzi cię z równowagi. Trochę przesadziłeś, stary.
Ja?
No trochę przesadziłeś.
Dlaczego?
Wstyd mi za ciebie, brudasie.
Dlaczego? To jest takie zadanie mam. <laughs> Szkoda, że wcześniej tej kawy nie znalazłem. Teraz nie widzi, ale jakby zobaczy, to mi się wydaje, że coś powie. Nie?
Chyba tak. Ja jestem ciekawy, kto się ostatni odezwie tutaj, ale patrz, patrz jak twardo, twardo lecą.
To musimy ciągle ją śledzić, żeby było widać, kiedy to zobaczy.
Co?
Trzeba ciągle patrzeć, kiedy ona tu przyjdzie. Na stówę się wkurzy.
Pokaż. <laughs> Co tam jest napisane? Co tam? <laughs> Jakąś starą babę dałeś? Pokaż, jakąś starą babę dałeś? Która sprząta, tak? A wiesz, że odkurzacz w ten sposób rozwalisz? Co? Aha, że to mój odkurzacz, tak? Czy to twój odkurzacz? Twój, tak? A, to był jej na pewno? W domu, tak? A, na pewno jej? To chyba nie był jej. To nie był jej odkurzacz, to był mój odkurzacz. Wielka, przestań mój odkurzacz się bawić. Ała!
No na pewno jej, bo ten gówniany jest w ogóle nie wciąga, jakieś badziewie zasrane. Ten twój to by był dobry, a jej to wszystko gówno.
Ty, w sumie mam dobry pomysł. Weźmy wszystkie rzeczy dredziarza i wypieprzmy na zewnątrz te, które ma do prania.
Mhm.
Do stawu mu to wyrzućmy.
No i tak będzie musiał brać, no to co? To się wkurzy?
Ale do stawu już nie wyjmie nawet ze stawu, stary.
No aż tak? Lecimy?
No ja mu oddam pieniądze za to.
No dobra, no się wkurzy, bardzo się wkurzy, mi się wydaje.
No i co? O, on ma tu pokitrane.
Ma?
Cicho, cicho.
Co?
Mi się wydaje, że ktoś tam gada.
To nie ten?
Co robiłeś? Co robiłeś? Co robiłeś?
Gadał.
Gadałeś z kimś.
No przecież słychać było. Oszukista.
Było słychać, jak gadałeś z kimś. Było słychać. Było słychać, stary. Pokazać ci? Okej. No i co, obejrzałeś nagranie, tak? No było słychać. No tu może nie było słychać, stary, ale ja wiem, że mówiłeś i na kompie na pewno będzie słychać. Wiesz, że tu jest cały mikrofon. Zaraz pójdę sprawdzić na kompie. Jeżeli sam się nie przyznasz, to po prostu sprawdzę to na komputerze i ci to i tak udowodnię, i tak czy siak. No przyznajesz się czy nie? Nie przyznajesz się, tak?
Przyznaję się, no powiedziałem, dobra, rozmawiałem.
<laughs> Ja i tak go nie słyszałem.
Ale szczerze? Nie wiem, czy by było na kompie słychać.
O
<laughs>
Ja
ty!
Nie wiem.
Ale rozmawiałem, no to dobra, no przyznałem się, bo rozmawiałem, tak?
ledwo cokolwiek słyszałem, nie byłem pewny.
Nie wiem, czy było słychać, bo <laughs> bardzo szeptałeś.
Rozmawiałem. A co wy <laughs> przyszliście do pralni? Specjalnie tak macie?
Bo chcieliśmy dredziarzowi rzeczy wyrzucić.
Tak? Inne osoby macie też.
Do stawu.
No to co, to teraz muszę wam pomóc, nie?
Bierzmy. To jest jego wyspa głowa. Masz.
To pomogę wam z jedną...
A to może masz jakiś lepszy pomysł?
Dawaj, umówimy się, że pomogę z jedną osobą i mogę iść z mamusią porozmawiać.
Jak wyeliminujesz jedną osobę.
Dobra.
I musisz wyeliminować. Musisz dać nam zamiennika na siebie. Jeżeli dasz radę wyeliminować, dobra, to nie szukajmy dredziarza rzeczy.
Obojętnie, jaki dźwięk obojętnie z siebie wyda?
Nie, musi powiedzieć słowo. Byle jakie. Nie powie jak, bo no to to nie jest...
To ja idę molestować kogoś.
Nie, to nie mówi, tak? Że co?
Idę kogoś molestować i coś powiem.
Cicho tylko, ale mam pomysł.
Jaki masz pomysł?
Bo oni nie wiedzą, że oni nie wiedzą, że ja odpadłem.
No nie wiedzą.
No, pójdziemy do dredziarza, lekko zostawię ochronę w drzwi, jak będę do niego wchodził i wejdę i normalnie zacznę z nim rozmawiać, żebym już chciał skończyć ten filmik w ogóle. A ty bądź z kamerą przed drzwiami. Poczekaj, zobacz, uda się.
Aż tak chamsko?
Nie chamstwo, ale chcę iść spać.
Odezwij się w końcu. Adam, odezwij się. No odezwij się. A ty odezwiesz się, dredziarz? Nie odezwiesz się? <laughs> Czyli że zesrać się poszedł, tak? No dobra. Z karzełek? Karzełku! No co tam dredziasty? Pobawimy się, pobawimy się. Chyba włączone jest nagrywanie. Ja sobie zjem babeczkę na spokojnie. Pierwszy raz Wiolka zrobiła coś dobrego, w sensie zrobiła mi zajebistą babeczkę. Zajebista, naprawdę dobra babeczka. No moja kurtka, no i co? Nie rozumiem. To w tym wielkiego jest takiego, co? Jesteś pośledzony, tak? Masz downa, tak? Masz downa? No, zamówionego jestem. O, chyba wróciliśmy do gry.
Ale nie.
Boom! Mam nagrane. Mam nagrane, jak się odzywaliście.
Co ty gadasz?
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że Adam cię sprowokował do tego, bo Adam już dawno odpadł. <laughs>
Ale chłopa troszkę zrobimy dobrą. Szybciej będziesz mógł iść spać, stary, zrobimy to dla ciebie.
Przykro mi, dredziarz, mam nagrane. Podziękuj Adamowi. Wychuł cię, no przysłowiowo, no po prostu zrobił cię.
Nie, nie zrobiłem.
No zrobiłeś go, no.
<laughs> Dredziarz nie wierzy, patrz, nie oszukałem, bo to tak nie było, bo tak było.
No. Oszukałeś go, no. To tak było, dokładnie tak było, Adam. Oszukałeś go, wziąłeś go pod włos, dawno już odpadł. Adam już dawno odpadł, stary. Wziął cię pod włos, zagadał cię.
Ale to fakt, że odpadłem już wcześniej. W garażu przy odpanie przez telefon mało oglądałem.
I to był jego pomysł, żeby cię wyeliminować z gry. Ale teraz już jest nagrane, no. Wszyscy widzieli. Wkurzył się, nie? Teraz chyba serio się do ciebie nie odezwie już w ogóle.
Odezwę się. Ale ja mówię wam, drodzy widzowie, mówię dobranoc, kocham was i miłego oglądania.
I co?
No co?
Fajnie tak kłamać? Oszukiwać?
To Adam cię oszukał.
Ale ja nie wiedziałem, że on odpadł.
Adam chciał iść spać i zrobił ci wciula.
Ale ja ledwo z pokoju wyszedłem i skąd ja mogę wiedzieć takie rzeczy? Przecież jak ja bym się miał niby o tym dowiedzieć? Kto by miałby mnie o tym poinformować, że on odpadł?
No nikt.
No nikt, no nie miałem szans.
Ale miałeś się w ogóle nie odzywać.
Nie miałem szans.
Miałeś się w ogóle nie odzywać, a przynajmniej nie dać się złapać mi. Dałeś mi się złapać. No przykro mi, dredziarz podpuścił cię, no przykro mi. A ty, Wiolka, co? Ona chce wygrać chyba. Masz jakiś pomysł, jaki wyeliminować?
Stary, w dupie to mam już teraz, na tym poziomie.
No ja wiem, no bo odpadłeś, ale przynajmniej możesz wybrać, kto wygra.
<laughs> No to.
A przynajmniej postarać się.
Biedna Wiola, cały czas wyzywana, co?
Przynajmniej postarać się. Pomóc wygrać osobie, której chcesz, żeby wygrała. Jaszczur chyba myśli, że bierze ten udział w niemówieniu.
A kogo mam do dyspozycji? A kto jest jeszcze? Przypomnij mi.
Karzełek, Treneiro i Violencja.
Karzełek i kto? Aha, czyli od tamtego momentu, kiedy zniknąłem z kadru, z kamery, to odpadła tylko jedna osoba, Adam.
Adam, no, który cię wziął pod chuja.
Aha, zajebiście jesteście, uwielbiam was.
Oj, to jest karzełko, macie zdenerwowany, tak? A ty też zdenerwowany? Nie jesteś zdenerwowany?
A jakby ci zabrać twoje ulubione paróweczki. A wiesz, co z tymi paróweczkami mogę... O.
Czemu ona te parówki zabiera? Ja nie rozumiem.
Bo to jest obrończyni parówek. Ona sobie, wiesz, ona potrzebuje te parówki do innych rzeczy.
Ale ona nie je parówek, to po co zabiera? No chyba tak, bo na pewno ich nie
No
Karzełek, zrobisz mi fotę?
zje.
tak, dokładnie, tam potrzebuje parówki.
Zrobisz mi fotę? Na pewno? Zrób, to się przydasz, chociaż nie mówisz nic, to chociaż mi zdjęcie.
Ciężko będzie ich wyeliminować, tak czy siak.
Ale dobra, niech mi chociaż zdjęcie zrobi. No. Tak nic nie robi. Przynajmniej fotkę będę miał na Instagram. A chciałbyś ze mną fotkę, czy nie?
Nie.
Nie? No to nie. Dobra. Gdzie by tutaj wybrać jakiś kadr? Nie wiem, pomyśl, zastanów się, może ja bym teraz postawił już na Wiolę tym razem znowu. Wyobraź sobie to? Za grube. No nie, poczekaj jeszcze raz. Znasz tą nutę?
Pierdalamy przestani, jesteśmy kozakami. Żeby wam kurwa,
Ale to, wiesz, jaka to dla mnie była świetna zabawa. To było dla mnie takie piękne, satysfakcja.
żeby wam stare na katar zdechły.
Ale sobie to była taka satysfakcja, że to było takie proste jak zabranie dziecku lizaka.
Na katar!
Ja tylko podszedłem i ci pokazałem wzmianki ogólnie. Ale jeszcze nawet zaśpiewałeś, także...
Co?
On nie podawaj jej ręki.
A dlaczego ty mi lewą rękę podajesz?
Bo ona się tak ją nauczyli.
No co?
Nauczona jest tak, że się lewą podaje.
A za co ja mam ci podać rękę?
Za to, że cię wyeliminowała z gry. <laughs>
Żałosne, żałosne, żałosne. Ale dobra, przykro mi, ale no... A ta wzmianka akurat śmieszna była, nie?
To kto został?
Nie mów, że była śmieszna, bo...
Kto został?
Idę walić wiadro.
O. Co?
Treneiro jeszcze został i Wiolka.
Friend Naira.
Mi się wydaje, że bardziej Wiolkę wyeliminujemy z gry niż...
A widzisz, tak ją denerwowałeś? A zobacz, jak się trzyma długo.
Chociaż ja wiem, co go denerwuje, ale nie wiem, czy to nie jest za grube.
Nie, on się denerwuje, jak coś zmienia spostrzeżenie na świat.
Nie, zaraz zobaczysz. Zaraz zobaczysz, co go denerwuje. Wiesz co, Treneiro? Ostatnio byłem na twojej wsi i wiem, gdzie mieszkasz. I poszedłem do pewnej osoby i zaproponowałem jej fajną wycieczkę.
Zobacz, jakie on ma tutaj te, patrz. Jejku. Zobacz, jakie ma te.
Słyszysz, Treneiro? Zaproponowałem tej osobie fajną wycieczkę na Malediwy. Są zapłacone 2 bilety. No i tą osobą jest twoja mama. Lecimy razem na Malediwy. No i wiesz, i chyba dojdzie do czegoś więcej tam, na tych wyspach.
Tylko pozazdrościć. Tylko pozazdrościć, nie?
No, stary.
Masz wariatka szczęście takie, że szok.
Lecę z nią na Malediwy.
<laughs> Ma takie szczęście.
Ogarniasz to? Z jego mamą.
Ja, ale z niego i szczęściara. Strasznie.
Będziemy się nieźle bawić, ja ci to gwarantuję. Będę jej stawiać tyle alkoholu, ile będzie chciała.
Do upadłego, jak to się mówi, nie?
Czy będę twoim tatą? Ja już jestem twoim tatą.
O, się speszył. Ale nie, już schodzę z tej sceny, bo mnie już aż czary przeszły, nie? Od tego.
Czyli się nie odezwiesz, tak?
Ja idę już. Obrzydliwe to było.
Treneiro!
Stary, co z tą czapeczką ci się stało? Wyglądasz trochę jak...
Głupka mu spadła.
Gumka ci spadła?
Jak wiole robi.
<laughs> No i co? Nikt się nie odezwie? Oj.
A czemu? Oni walczą teraz, tak? O numer 1.
Tak, walczę o numer 1.
Się biją o wygraną. Bijecie się? A Wiola, tak naskakiwali na ciebie, a ci powiem, że się długo trzymali. Czemu tak długo? Co cię tak zmobilizowało, że tak długo? Nie, może ty chcesz coś ugrać, może udowodnić coś sobie i widzom, jemu coś udowodnić, że jesteś twarda.
Pieniądze, no. I chcę wygrać pieniądze. To chyba główny powód. Ode mnie pieniądze, no.
A, żeby cię jak najbardziej oskubać, żebyś się poczuł gorzej, bo się poczujesz gorzej w gaciach.
Oskubać. Że co, że ja czy on?
Ja?
Martwy.
Czemu ja?
No ona pokazuje, że martwy ktoś.
No ale wiadomo, że chodzi o ciebie.
A, ale nie wiem za co.
A ja nie wiem, stary. Za całokształt, za wszystko.
Za całokształt? To weź, zobacz, tutaj masz swoją ofiarę. Się na niej lepisku. <laughs> Jak się przestraszył.
<laughs> Ale się speszył. Wioli się tak speszyłeś. Wiola jeszcze?
Wiele ma do zaoferowania. Wiem, jak Wiolkę sprowokować.
Jak?
Zapytam się, gdzie babeczki, bo powiedziałem, że mi smakowały, pamiętasz?
Co? Jeszcze raz, bo ledwo to słyszałem.
Że gdzie są babeczki, bo mi smakowały, pamiętasz? Babeczki mi smakowały, zrobiła dobre babeczki, tak, no.
No to będzie taka chętna, żeby ci dać, pokazać. Będzie szczęśliwa, że może ci zaoferować twoje jedzenie,
Którego nie wyśmiałem.
którego wyśmiałeś.
Nie.
I niby nienawidzisz.
Że co?
Że wyśmiałeś i niby nienawidzisz.
Nie, bo powiedziałem, że babeczki zrobiła dobre.
Czyli przyznałeś jednak, że zrobiła dobrze.
No tak, dzisiaj przyznałem, dlatego powiem, że poproszę babeczki, ona mi da. I się będzie cieszyć, i może powie coś.
No tak.
Wiolka, babeczki masz?
A gdzie są te babeczki?
Masz babeczki?
Gdzie są te babeczki?
Ja ja.
Ale się czułem.
Co Wiolka?
To było zbyt oczywiste.
No ja wiem, że jesteś głupia. Nie musisz mówić, że jesteś głupia. Nie, ła! Jezu Chryste. Upośledzone, nie?
Nie chce mi się już grać. Po prostu mi się nie chce. Patrzcie, jak ładnie posprzątałam kuchnię i tak naprawdę na tym mi zależało, więc już mam w dupie. A tak naprawdę ja wiem, że i ja, i on byśmy mogli się do końca odcinka nie odzywać.
No tak, to tak by było.
No tak, ale ja wiem, ja też bym się nie dozwala, po prostu już mi się nie chce, jest późno, posprzątałam to, co miałam zrobić i chcę mi spać.
On się nie odezwie jeszcze, nie?
Mogę iść spać?
Może. Ja się z nim pobawię jeszcze.
Dziękuję. Trzymaj, jaszczur, ja ci dam może kamerę, ty się z nim pobaw. Gratulacje.
A on już wygrał, czy co?
Wygrał, no.
No to już może się odzywać, tak wygrał.
No tak, <laughs> on jest pojebany, on nie będzie się odzywać w ogóle.
To co?
<laughs>
Ale to po co to nagrywać, jak i tak wygrał? Kończymy, czy nie?
No możesz kończyć, no.
No dobra, to...
No to co? To dziękuję Państwu za oglądanie. Widzimy się już jutro o 15:30. Do zobaczenia.